Siege X będzie miał premierę w czerwcu tego roku. Update przyniesie nową usprawnioną grafikę, lepsze oświetlenie oraz cienie, tekstury w wyższej rozdzielczości. Zostaną dodane interaktywne gaśnice. Po strzeleniu w nie na krótką chwilę pojawi się dym, jak przy rzuceniu smoke'a. Jeśli strzelisz w gaśnicę, gdy będzie przechodził przeciwnik, dostanie chwilowe ogłuszenie. W końcu będzie można niszczyć bramki, które pikały za każdym razem, gdy przez nie przechodziłeś. Dodatkowo niszczyć będzie można rury, które będą zadawać obrażenia, jeśli się do nich zbliżymy. Po całkowitej destrukcji pojawi się ogień, tak jak w wypadku gadżetu Goyo czy Capitao. Doda to więcej głębi dla gry. Osobiście uważam, że zmiana z bramkami bardzo na plus. Gaśnice mogą być ciekawe, ale mam wątpliwości, czy nie będzie to przypadkiem bardziej frustrujące. Chodzenie po linie zostanie całkowicie usprawnione. Pojawi się możliwość sprintu po ścianach, również ogólna kontrola linki powinna być ulepszona. Tutaj dużo zależy, jak bardzo zostanie to zmienione, bo brzmi to, jakby wiszenie na lince miało dawać ogromną przewagę. Jak to będzie, zobaczymy. Zostanie dodany nowy tryb Dual Front, który będzie 6 na 6 na specjalnej mapie. Nie będzie podziału na atakujących i obrońców. Wybierać będzie można z obu kategorii. Obecnie będzie 35 operatorów, którzy będą rotowani co jakiś czas. Będzie to typowe przejmowanie punktów. Przejąć trzeba będzie 3 sektory przeciwnika, broniąc również swoich. Brzmi to jak wejście dla nowych graczy. Szybsza rozgrywka, brak podziału. Jeśli nie będzie systemu rankingowego, to raczej szybko straci zainteresowanie. Całkowitą zmianę ma również przejść system audio. Będzie można wychwycić kroki w zależności od powierzchni, po której stąpa operator. Przykładowo, jeśli znajdujemy się w pokoju z drewnianą podłogą, kroki będzie słychać jako skrzypienie drewna. Dźwięk w Siege jest tragiczny, więc jeśli ta zmiana rzeczywiście będzie dobra, to gra bardzo mocno na tym skorzysta. Kolejną nową opcją jest koło komunikacji, które pozwoli bardziej precyzyjnie dawać callouty. Prawdopodobnie w grze, w której i tak nikt się nie odzywa, ludzie nie będą z tego korzystać, ale lepsze to niż brak. Rework dostanie banowanie. Teraz nie będzie banowania na początku na całą grę, lecz po każdej rundzie będzie możliwość zbanowania jednego operatora, którego akurat nie chcemy na dany punkt. Moim zdaniem całkiem dobra zmiana, jeśli nie wydłuży się czas oczekiwania na rundę. Dodana zostanie opcja inspektu broni tak jak w CS-ie. Wiadomo, hajs za skiny się musi zgadzać. Mają być jakieś ulepszenia anti-cheata, ale beka z tych, co w to wierzą. Dla nowych graczy będzie przygotowane więcej poradników i tutoriali w grze. No i teraz na sam koniec najgorsza możliwa wiadomość. Siege będzie free to play. Co to oznacza? Nowi gracze? No pewnie tak, ale patrząc na to, jak przejście na free to play zadziałało w przypadku CS-a, to oznacza tylko jedno. Cheaterzy. Mnóstwo cheaterów. Co prawda działa to na takiej samej zasadzie, że ulepszenie do rankedów trzeba będzie wykupić, ale mimo wszystko to jest bardzo zła decyzja. Cheaterów będzie więcej, ogólny feeling gry będzie gorszy. Ubisoft obecnie jest na skraju bankructwa i robi co może, żeby tylko wydoić jak najwięcej kasy z czego tylko może. Czy Siege X okaże się sukcesem?
Nie wiem.